Siema ziomek, jeśli oglądasz ten film, to pewnie coś ci siedzi w bani. Może masz ten chaos w głowie, niepokój, napięcie, sam nie wiesz skąd, ale czujesz, że coś jest nie tak. I wiesz co? Spoko, że tu jesteś, bo nie będę ci wciskał żadnych motywacyjnych haseł, tylko pogadamy jak człowiek z człowiekiem. Tak na spokojnie, bo sam przez to przeszedłem. I wiem, jak to potrafi męczyć. jeden. Chaos w głowie to nie twoja wina, tylko sygnał. Wiesz, co jest najgorsze? Że jak masz syf w głowie, to często się czujesz, jakby coś było z tobą nie tak. A prawda jest taka, że to po prostu sygnał. Coś cię przeciążyło. Za dużo myślenia, za mało resetu, za dużo porównań z innymi, za dużo bycia online non-stop. A nasz mózg to nie komputer. On nie kasuje sobie automatycznie stresu. I jak długo coś dusisz, to zaczyna się robić z tego jeden wielki wir. Ja sam miałem taki moment, że nie wiedziałem, czy jestem smutny, zmęczony, czy po prostu głodny. Serio. Taki miks, że nie wiesz nawet, co czujesz. I to właśnie jest ten moment, kiedy warto się zatrzymać i powiedzieć: dobra, ogarnijmy to. Dwa. Wypisz wszystko bez filtra. Zrób sobie tak, weź kartkę albo notatnik w telefonie i wypisz wszystko, co siedzi w głowie. Bez cenzury, bez układania tego ładnie. Po prostu rzuć to na papier. Nie wiem, co robię w życiu. Czuję się gorszy. Nie mogę się skupić. Nie chce mi się wstawać z łóżka. Boję się przyszłości. Wszystko, co ci się ciśnie. To działa jak reset ramu w komputerze. Bo dopóki to masz w środku, to się tylko nakręca. Ale jak to nazwiesz i zobaczysz na papierze, nagle przestaje mieć taką władzę nad tobą. I nie musisz od razu wszystkiego rozwiązać. Chodzi o to, żeby wiedzieć, co tam siedzi i nie udawać, że nic się nie dzieje. trzy. Zadbaj o ciało, bo głowa nie działa bez niego. I teraz ważna rzecz, której sam długo nie kumałem. Głowa nie działa dobrze, jak nie działa ciało. Serio, to jest powiązane mocniej, niż nam się wydaje. Widzisz, jak śpisz po cztery pięć godzin, jesz byle co, nie ruszasz się wcale, tylko siedzisz i scrollujesz, to mózg nie ma szans pracować dobrze. On nie ma czym oddychać. Ja zacząłem od drobiazgów, piętnaście minut spaceru dziennie. Nie musisz biegać, nie musisz pakować na siłce. Po prostu idź. Bez telefonu, bez muzyki. Oddychaj. I sen. Nawet jak się nie chce spać, to warto po prostu położyć się wcześniej. Dać ciału czas na reset. Zaskoczy cię, jak bardzo to wpływa na psychikę. cztery. Wyłącz hałas, czyli mniej ekranu, więcej ciszy. Kolejna rzecz, to, że niby odpoczywasz, ale tak naprawdę robisz sobie krzywdę, bo mówisz chilluję na TikToku, ale w mózgu już alarm. Milion bodźców, porównań, treści i znowu to samo, przeciążenie. Ja testowałem coś takiego.
Jedną godzinę dziennie bez telefonu. Bez żadnego scrollowania, bez YouTube'a, bez muzyki. Po prostu siedzę. Albo piszę coś w notatniku, albo gapię się w sufit. Brzmi głupio? Może. Ale po tygodniu zauważysz, że twoja głowa zaczyna mówić cichszym głosem. I da się z nią pogadać. Pięć. Pogadaj z kimś. Serio, nie siedź z tym sam. I teraz coś, co może być trudne, ale potrafi uratować psychikę. Pogadaj z kimś. To może być kumpel, siostra, mama, terapeuta, obcy ziomek z neta. Nieważne kto. Byle tylko nie kisić tego w środku. Ja miałem moment, że napisałem kumplowi: stary, nie wiem czemu, ale wszystko mnie ostatnio przytłacza. I on odpisał: ty, mam tak samo. I nagle nie jesteś sam. A jak nie jesteś sam, to już trochę lżej. No i najważniejsze, nie musisz mieć wszystkiego ogarniętego. To, że masz teraz bałagan w głowie, nie znaczy, że tak będzie zawsze. Ale trzeba zrobić ten pierwszy krok, choćby mały, bo to właśnie te małe rzeczy, zapisanie myśli, piętnaście minut ruchu, godzina bez telefonu, to one zmieniają najwięcej. Nie od razu, ale z czasem. I serio, trzymam za ciebie kciuki. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że chcesz coś zmienić. A to już jest mega, nie jesteś sam. Na spokojnie, ziomek, i powodzenia.